Dzień dobry drodzy widzowie, witam Was ponownie na kanale Zielony Listek. Dzisiaj przychodzę do Was z unboxingiem paczki, ale nie będą to rośliny. Będą to nowe podpory dla hoi lub też innych roślin. Mam przyjemność odpakowania tych podpór i posadzenia do nich swoich hoi dzięki uprzejmości firmy Domowe Kwietniki. Firma Domowe Kwietniki wysłała mi właśnie te podpórki w formie prezentu. Dzięki nim nagrywam dzisiejszy odcinek. Będziemy sadzić sobie moje piękne hoje, które już naprawdę przerastają swoje aktualne podpory. No grubo, już tutaj przestaję nad nimi po prostu panować. Są jeszcze dwie, ale one muszą prawie że leżeć. Już się tutaj pokładają, dlatego za chwilę Wam je pokażę i opowiem, o co tutaj chodzi, bo one by zajęły cały stół. Także mamy tutaj paczuchę. To są wypełnienia, żeby podpórki nie latały po paczce. Wyjmiemy sobie najpierw te rzeczy tutaj na bok. Kartka z podziękowaniem od Domowych Kwietników. Podali tutaj swój profil na Instagramie i na Facebooku. Ja na pewno polubię, bo ogólnie ci, którzy oglądają mnie już dosyć długo, wiedzą, że poszukuję nieustannie jakichś fajnych podpórek, które by się sprawdziły, ale które też byłyby w miarę dekoracyjne, nadawałyby się do postawienia w oknie. Ja właśnie szukałam od bardzo długiego czasu, przeglądałam, słuchajcie, strony, znalazłam kilka rozwiązań, które mi się teraz sprawdzają, natomiast nie znalazłam jeszcze ideału i szukam. I właśnie natknęłam się na stronę Domowe Kwietniki. Znajdziemy tam, moi drodzy, kwietniki naścienne, kwietniki stojące, ale są to minimalistyczne rzeczy, które po postawieniu, po zastawieniu na przykład roślinami, no to by wyglądało przepięknie i ja naprawdę już tam się czaję na kilka rzeczy. I między innymi też podoba mi się, że są tam dostępne metalowe podpory w trzech takich standardowych, uniwersalnych kolorach: biały, złoty, czarny. Do tego są od razu dobrane holenderskie doniczki w trzech rozmiarach i można sobie właśnie dobrać do tych donic podpory w tym samym kolorze. Ja już mam wizję właśnie zastawienia takimi zestawami jednego z moich okien. Z tego miejsca chcę bardzo podziękować firmie Domowe Kwietniki właśnie za umożliwienie mi nagrania tego unboxingu, za przesłanie podpór na testy. Jest mi bardzo miło, że mogę tutaj odpakować te rzeczy.
i się nimi pozachwycać. No, powiem Wam, to jest piękne. Jest też drucik do mocowania roślin chyba ewentualnego. Zaprojektowane i wykonane w Polsce domowe kwietniki. Zobaczcie, jaka piękna podpora. Już się nie mogę doczekać, co tam się kryje jeszcze w tych następnych paczkach. No powiem Wam, że 100% to spełnia moją wizję, bo tego się właśnie spodziewałam i na taką podporę czekałam. Zobaczcie, od razu teraz nie będę mogła zdecydować, bo widzę, że one mają tutaj różne kształty. Nie będę mogła zdecydować, do której hoi sobie to zainstalować. Patrzcie, czy to nie będzie wyglądało bardziej minimalistycznie i po prostu o wiele lepiej w oknie niż taka przechylająca się drabinka. Spójrzcie, jak to wygląda tutaj. Drabinki białe, plastikowe, te 60 cm, to jest bubel, bo niestety, mimo że jest włożona już na maksa, no to po prostu pod ciężarem rośliny to się przechyla. Zaraz w ogóle zobaczycie moją hoję Finlaysonii, która już totalnie prawie leży, położyła mi się na parapecie, no i to jest idealny moment, żeby właśnie użyć. No tutaj nie ma szans, to jest metalowe, roślina nam się nie położy z tym. Także mega mi się podoba ta pierwsza podpórka, super. Naprawdę super. Odpakowuję teraz z jeszcze większą przyjemnością kolejne zawiniątko. Tutaj mamy podporę w formie takiego koła. Taka sama zawieszka, tu mamy drucik do mocowania, co też jest fajne, bo nie zawsze mamy pod ręką coś do przypięcia. No piękna. Właśnie jedna z tych takich niższych, nie tych wysokich, pasowałaby mi do hoi Nicholsonie New Guinea Ghost, którą bardzo mi jest trudno okiełznać, jak tu możecie zobaczyć na załączonym obrazku. Także ja już wiem, że te piękne rzeczy mi się naprawdę super sprawdzą. Pakowanie też jest ekologiczne. Muszę tu zwrócić uwagę, że jest karton, nie ma folii żadnej. Wypełnienia też były kartonowe, także super. O, ta jest jaka fajna.
No super. Patrzcie. Ja takie coś, no chętnie postawię w oknie zamiast tych białych, gibających się. Także no super, mam tutaj teraz trzy nowe możliwości do zaaranżowania swoich roślin tak w końcu jak mi się marzyło. Genialnie. Pokażę Wam teraz tą moją hoję Finlaysonii, której nie chciałam tutaj na początek wyjmować, bo by rozłożyła się na cały stół. Wygląda to tragicznie, ostrzegam. No słuchajcie, nie jest to najbardziej pokazowy i godny prezentowania Wam przykład prowadzenia hoi po podporze. Ale słuchajcie, kochani, tutaj jest sytuacja tego typu, że po prostu ja nie miałam nic innego niż te białe podpory na daną chwilę i do czasu, kiedy ta drabinka stała, wiecie, w pionie, to stała, ale kiedy zaczęłam owijać nią tą piękną hoję, zobaczcie, no nie, no to jest tragedia, no po co w ogóle się wysilać i marnować tyle plastiku na produkcję czegoś, co tak naprawdę nie służy dobrze. Jest to typowy bubel, który od razu musi zniknąć sprzed moich oczu. Spójrzcie już, jaka długa jest ta hoja. Ja też w pewnym momencie jej życia mam zamiar ją pociąć, ale to jeszcze się nie wydarzy w nadchodzących tygodniach, bo chcę, aby podrosła. No i druga sprawa to teraz jak tutaj wydostać tą hoję. Najlepiej powoli, żeby nie pouszkadzać tutaj tych liści. Lekki stres jest. Lekki stres jest przy wyciąganiu, bo to wiecie, hoje są ogólnie kruche dosyć. To w ogóle idzie już do kosza. Zapominam o tym. Jeszcze spadło na ziemię. Moi drodzy, ta hoja Finlaysonii kwitła mi. Pokazywałam Wam ją na Instagramie. Było to moje pierwsze kwitnienie. Tu jest właśnie szypułka kwiatowa. Natomiast tu mam kolejną szypułkę kwiatową, która już zaczyna, słuchajcie, się szykować. Nie wiem, czy zobaczycie tu taki dzióbek. Jak ona mi drugi raz zakwitnie, to na pewno zrobię więcej ambarasu wokół tej hoi i na pewno coś jeszcze nagram, żeby uwiecznić te kwiaty. Obiecałam Wam, że przy okazji właśnie opiszę Wam, jakie ta hoja miała kwiaty. Chodzi mi tutaj głównie już nie tyle co o wygląd, ale o zapach.
Bo pachniała naprawdę bardzo ładnie. Niektóre hoje mają to do siebie właśnie, że pięknie pachną, wcale nie mają duszącego zapachu. I ta hoja się do nich zalicza bardzo delikatnie, kwiatowo, lekko liliowo, lekko słodko. Ale dopiero czuć było zapach tych kwiatów, kiedy pochylaliśmy się nad nimi, żeby je powąchać. Tak to nie było czuć w ogóle tego zapachu, nie był ani duszący, ani nie przeszkadzał, także byłam właśnie też pozytywnie zaskoczona. Zastanawiam się teraz, no idealnie te osłonki będą tutaj, te podpory będą tu pasowały do tych moich doniczek. Zastanawiam się teraz, którą podporę dać do której hoi. Tutaj będzie potrzebna trochę większa doniczka? Nie. Myślę, że tutaj taka najbardziej hojowa według mnie podpora się sprawdzi, ponieważ ta hoja naprawdę ma ciężkie liście. Jak widzieliście, no ta drabinka plastikowa nie wytrzymywała ciężaru rośliny, dlatego myślę, że to też będzie mi idealnie pasowało, bo ona stoi w rogu parapetu i też nie może być ta podpora zbyt, słuchajcie, szeroka. Także teraz będę musiała to porządnie zainstalować, żeby się ładnie trzymało i spełniało swoją funkcję. Muszę trochę tego podłoża tutaj odsypać. Ona się tutaj przepięknie rozrosła. System korzeniowy, jaki zbudowała w hydroponice, jest niesamowity. Możecie zobaczyć, jaka drobna siatka zdrowych korzonków tutaj nam powstała. Teraz trochę tego keramzytu odgarnęłam i po prostu od razu wkładam i słuchajcie, idealnie ta bryła korzeniowa mi się tutaj zmieściła, więc zasypuję roślinkę razem z tą podporą. Jest prosto. Tak, jest prosto, dobra. I tak też sobie to muszę tutaj przytrzymać. No jest pięknie, słuchajcie. Naprawdę jest pięknie. Teraz trzeba jakoś ładnie tą roślinę tutaj naokoło już myślę poprowadzić. Ona wypuszcza też na tych starszych węzłach, słuchajcie, nowe liście. Dlatego naprawdę nie chciałabym, aby mi się uszkodziła. Muszę tutaj uważać na nią.
Ale już wiem i już to widzę oczami wyobraźni, że będzie idealnie. Też ona ma tutaj fajne takie, słuchajcie, miejsca, gdzie można wygodnie na przykład ważką przypiąć tą hoję, żeby się trzymała, nie będą się te ważki zsuwały. Tak na przykład tutaj, w tym wypadku, gdzie mam kwiatostan i chcę sobie go doglądać, żeby po prostu nic nie przegapić, także sobie to na widoku ustawiłam. Staram się pęd kierować do góry, te starsze pędy już śmiało zawijam. Młode pędy muszą być kierowane do góry, żeby po prostu był lepszy przepływ hormonów, żeby rosły nowe liście. I tu sobie jeszcze przypnę. Trzeba też wziąć tutaj pod uwagę fakt, że to jest gruz wymieszany z ponem, także drobne kamyszki, a podpora się fajnie trzyma. Tak to się, moi drodzy, prezentuje. Mam nadzieję, że dobrze wszystko widzicie. Liście tej hoi będą musiały się jeszcze nakierować do światła. Wiemy dobrze, że rośliny mają taką możliwość, także po prostu postawię ją już w jednym miejscu i pozwolę jej dalej rosnąć. Jest super, podpora jest stabilna, na tym mi zależało, jest estetyczna, minimalistyczna. Także lepiej być nie może. Zobaczymy, jak ona sobie tutaj na tym będzie dalej rosła. Także odstawiam ją chwilowo na bok. Trafi niedługo na docelowy parapet. Niech tutaj zdobi ten kadr. Teraz muszę zadecydować, która hoja będzie dobra dla tej hoi Nicholsonie New Guinea Ghost. Gdybym, słuchajcie, użyła takiego koła, poprzyczepiała tutaj te pędy, które się tak pięknie rozkrzaczają, rozkrzewiają, no to myślę, żeby to też fajnie wyglądało. Natomiast tutaj rozstaw nóżek jest trochę szerszy i będę musiała ją przesadzić do większej doniczki. Myślę, że to też nie zaszkodzi tej hoi, bo przypuszczam, że ona też już poprzerastała to ten keramzyt, w którym ona jest, więc mam na oku tutaj przygotowaną w razie W właśnie na wypadek takiej sytuacji większą doniczkę. Coś takiego. Niestety nie mam czarnych osłonek, ale też im dłużej się przyglądam tym podpórkom, to właśnie tak jak tam było na stronie domowekwietniki.pl, coraz bardziej przekonuje mnie też wizja kiedyś właśnie na przykład całego parapetu tylko w białych albo tylko w czarnych doniczkach i osłonkach i do tego dobrane kolorystycznie podpory. Także może kiedyś tą wizję zrealizuję. Natomiast na tą chwilę tutaj znalazłam właśnie większą donicę do której pasuje tutaj idealnie to koło. Także przy okazji hoja dostanie większy domek do rośnięcia i przesadzimy ją sobie. Myślę, że tutaj na początek odepnę tą ważkę. Są tutaj dwie ważki, które ją trzymają w ryzach mniej więcej, bo ona już naprawdę tutaj się, jak widzicie, rozrasta bardzo mocno. To, co mi się podoba tutaj w tych podporach, jeżeli też chodzi o zastosowanie do hoi, no to jest to, że one, jak już mają te przerwy tutaj, to naprawdę te przerwy w designie są spore. I na przykład teraz mam taką sytuację, że jest podpora z listkami i hoja mi tutaj przerosła przez ten listek malutki. Na szczęście jest to drobnolistna hoja i jakoś ją sobie tutaj wyjmę bez uszczerbku dla tej rośliny, ale gdyby to była na przykład hoja makrofyla albo latifolia, no to już to trzeba byłoby odciąć, no bo liść by nie przeszedł. Także tutaj trzeba uważać z takimi podpórkami, z małymi elementami, które są właśnie zaprojektowane w taki sposób. Tutaj nie będzie w ogóle obawy, że ta hoja gdzieś mi utknie i coś będzie trzeba przycinać. Także tutaj chyba dobrze dobiorę. Także tutaj chyba dobrze dobiorę tą podpórkę do niej. Pierwsze co, ale ona mi tu pięknie wyrosła. Chciałabym, żebyście zobaczyli te korzenie, jak tutaj cała siateczka jest po prostu w tych korzonkach. O, ona już mi zaczęła tutaj wychodzić dołem przez tą doniczkę, także to jest idealny czas. Jeżeli chodzi o hydroponikę, to <laughs> właśnie nie ma takiej dużej napiny, żeby pilnować, aby doniczka nie była za duża, za mała. Raczej mamy tutaj większe pole do popisu. Ta doniczka w środku też ma taką wyspę, także wbrew pozorom tak dużo tego podłoża tutaj nie będzie. No ale będzie trzeba lać zdecydowanie więcej pożywki do takiej dużej donicy. No ale słuchajcie, wy widzicie efekt, ja nie widzę. Ale w takiej większej doniczce i z taką podporą, no to to musi się prezentować super. Także tej hoi było już pisane przesadzenie. Mam nadzieję, że mi tylko wystarczy tutaj teraz gruzu.
No i elegancko starczyło mi, słuchajcie, tego gruzu niemalże idealnie. Teraz podniosę ten główny pęd. O, jaka jesteś piękna. I teraz już będę musiała ją obrócić. No i to jest to, moi drodzy. To jest to. O, fajnie właśnie, że to nie jest takie zwykłe kółko, tylko ma jeszcze w środku takie miejsce, żeby jednak ten pęd rośliny złapać, dzięki czemu nie muszę za bardzo, słuchajcie, zaburzać pokroju tej rośliny, wyginać jej aż tak, tylko po prostu mogę sobie przypiąć to na środku jak rosło. No nie, no te hoje są po prostu, to jest po prostu ideał. No i wyglądasz jak człowiek. Spójrzcie. Z tej hoi jestem najbardziej zadowolona. Naprawdę jestem wręcz zachwycona tym, jaki efekt dzięki tej podpórce udało się tutaj uzyskać. No pięknie to wygląda. Ona naprawdę się rozkrzewia tutaj jak dzika, więc te pędy tutaj na tych bocznych, przyrostach naprawdę fajnie się rozkrzewiają i ja je będę systematycznie łapała. No i zobaczcie, jeszcze świetna sprawa, bo tego dolnego łuczku tu nie widać, a dzięki niemu mamy tutaj możliwość złapania tą ważką głównego pędu, żeby się ładnie trzymał. Jak dla mnie bomba. I ta hoja Nicholsonii New Guinea Ghost jako jedna z moich najulubieńszych będzie pięknie teraz zdobiła południowy parapet, ten hojowy. W porównaniu, słuchajcie, do tego zestawu, no też żyła, też ładnie rosła, ale zobaczcie, jaka jest różnica. Pożywkę robiłam wczoraj, więc wlewam to, co tutaj zostało, ten rezerwuar wody, żeby nie miała tak sucho. Teraz będę jej musiała znacznie więcej wlewać tej pożywki, ale też będę mniej się martwiła, że mi się przesuszy ta hoja. Jestem naprawdę zachwycona i teraz Finlaysonii, mimo że ma kwiatostan, musi ustąpić tej Nicholsonie. No pięknie, piękny efekt, naprawdę piękny. No i słuchajcie, ostatni gagatek, który też jest w takiej sytuacji pochyłej, jak widzicie, jest to hoja Villosa Kao Dang Vietnam, którą też już tutaj starałam się, o jaka ona jest piękna. Starałam ją się tutaj, to też idzie do kosza. Starałam ją się tutaj owijać, ale patrzcie, ja ją hoduję z takich dwóch liści tutaj na dole, jeden liść i drugi. Przepięknie urosła. Jest to też jedna z moich dum, moja duma.
O, a tutaj mi idealnie pasuje rozstaw tych nóżek właśnie do takiej mniejszej osłonki. Także cały dostępny gruz hydroponiczny sobie wykorzystałam. Znowu mi starczyło. Znowu mi starczyło na styk. Nie wiem, jak ja to robię. O, jak ona tu też pięknie rośnie. Patrzcie. Korzenie na pewno zobaczycie z daleka. Cudownie poprzerastane. Żal mi troszkę, wiecie, a może by się dało to jakoś... Już tą brzydką miskę zdejmę z kadru. Może by to się dało, ale ona naprawdę ładnie poprzerastała. Tutaj jej korzenie wychodzą nawet. Może uda się, słuchajcie, bez grzebania zbytniego właśnie tam. I siedzi. Super. Naprawdę jest stabilnie. Tutaj też można, o, tu jest mój czubek, szczyt mojej hoi. A naprawdę można tutaj pokombinować, jeżeli chodzi o te podpórki. I tutaj znowu są właśnie duże te przestrzenie między tymi poziomami tej podpory. I również, moi drodzy, ryzyko ułamania liścia przy kolejnym zawijaniu jest mniejsze. Przede wszystkim ją sobie tutaj w swoją stronę postawię. Jak widzicie, ogólnie zawijanie, zaplątywanie, prowadzenie hoi po podporze to też jest sztuka, żeby to dobrze zrobić, ale ta hoja ma piękne liście. Ja jeszcze mam przed sobą trochę nauki, ale tak na wyczucie, słuchajcie, myślę, że i tak jest nieźle. Jak mi to wychodzi, to bym dała tak bardziej do góry, ale braknie mi moich ważek. Ale to, że braknie, to nic, bo mam tutaj od domowych kwietników dołączony drucik. On jest taki powlekany, delikatny dla pędów. No, tylko żeby mi się tu nie złamała, bo ja tak tu kombinuję, że by się to źle nie skończyło. O, dobrze. Będzie dobrze. Znajdę ważki, to sobie zastąpię. Na razie to mi w ogóle nie przeszkadza, żeby sobie użyć właśnie tych, o, moi drodzy, tych drucików. Bardzo delikatnie sobie to owinęłam. Fajnie, to nawet się nie rzuca tak w oczy, także jest super. No i moi drodzy, na tym to mogę zawijać. Podoba mi się bardzo ten efekt.
Podoba mi się bardzo ten efekt. Przede wszystkim podpory nie wyginają się. Tutaj by mi się przydała może o pół centymetra, centymetr większa doniczka, ale niedługo też przesadzę, być może na koniec sierpnia, tą hoję właśnie do większej doniczki, bo ona już naprawdę przerasta mi pięknymi, zdrowymi korzeniami. Dobra, troszkę tu tą wodę rozlaną wytarłam. Oczywiście kawka tutaj z boku mi towarzyszy. Ogólnie, wiecie, jest upał. Ciężko się siedzi przed softboxem, nagrywa się, ale mam nadzieję, że stanęłam na wysokości zadania. No, jeżeli chodzi tu o te podpory, to jestem bardzo zadowolona. Zwłaszcza tutaj, jak Wam mówiłam, tą hoją New Guinea Ghost. Ta transformacja jest naprawdę super. Mamy też taką podporę dla mniej krzaczastych, a bardziej pnących hoi do góry. Tych podpórek zdecydowanie potrzebowałabym najwięcej i jak już, to na pewno najwięcej ich sobie zamówię, bo właśnie mam najwięcej takich hoi. To też wynika po prostu z charakterystyki tego gatunku, że te wszystkie hoje się pną do góry, niekoniecznie tak się fajnie rozkrzaczają, rozkrzywiają. No i tutaj też bardzo fajnie ta Villosa Kaodang wygląda. Trochę te elementy nawiązują też do kształtu jej liści, także gdzieś to się tak, wiecie, fajnie komponuje. Podsumowując, no jestem mega, mega zadowolona. I jeszcze raz bardzo dziękuję firmie Domowe Kwietniki za właśnie przesłanie mi takiego fajnego prezentu dla roślinomaniaka. Ja się skuszę na zakupy po tym, co tutaj miałam okazję, po tym, czego tutaj miałam okazję doświadczyć. Także dawajcie znać, czy efekt przed i po Wam się podoba, jeżeli chodzi o te hoje. No, ja już się nie mogę doczekać, aż ustawię sobie te hojki na parapetach tych najbardziej słonecznych i będę je sobie podziwiała teraz z jeszcze większą przyjemnością codziennie. Jest pięknie. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Dziękuję wszystkim patronom, którzy już zaczęli się na Patronite pojawiać. Wszystkie dodatkowe treści oraz informacje o rozdaniu rośliny już niedługo otrzymacie. Także, moi drodzy, nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam pięknego dnia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pozdrawiam firmę Domowe Kwietniki. Łapka w górę dla nich. Zostawcie serducho, łapkę pod filmem albo w komentarzu. I widzimy się już niedługo, na pewno w piątek, w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!